Dzisiaj chciałabym podać kilka wskazówek dotyczących zakupów, które szczególnie dedykuję osobom w wieku 55+. Pierwsza wskazówka to zrób listę. Kiedy wybierasz się na zakupy, spisz sobie produkty, które chcesz kupić. Wspominałam we wcześniejszych filmach, że dieta osób w wieku 55+ powinna być jak najbardziej różnorodna. A tak się składa, że nie mamy takiego produktu żywnościowego, który zawierałby wszystkie witaminy, składniki mineralne czy inne składniki odżywcze w odpowiedniej ilości. Dlatego ważne jest, by w naszym koszyku lądowały różne warzywa, owoce, różne produkty pełnoziarniste, produkty będące źródłem białka, takie jak chociażby ryby, jaja, mięso, czy na przykład zdrowe tłuszcze jak orzechy, czy chociażby oliwa z oliwek. Dlatego spisujemy, możemy sobie podzielić na kartce kategoriami, tak, warzywa i wypisać jakie i starać się, żeby dieta była jak najbardziej urozmaicona. Kolejna wskazówka to nie rób zbyt dużych zakupów. Po pierwsze, mniejsze zakupy, częstsze zakupy to dodatkowa forma aktywności fizycznej. Kolejna kwestia, duże zakupy mogą przyczyniać się do marnowania żywności, jak również, zwłaszcza w przypadku osób w wieku 55+, one będą dodatkowo obciążać tutaj nasz układ ruchu, więc lepiej chodzić częściej na zakupy i robić je mniejsze, aniżeli kupować na zaś. Podczas codziennych zakupów warto też zwrócić uwagę na termin przydatności do spożycia danych produktów. I mamy tutaj takie dwie nazwy. Jest data minimalnej trwałości. Na etykiecie widzimy to jako należy spożyć przed. Data minimalnej trwałości oznacza, że najlepiej przed tym terminem spożyć dany produkt i ona dotyczy produktów stosunkowo trwałych, takich jak kasze, jak płatki, jak musli. Natomiast termin przydatności do spożycia oznacza to, że do tego dnia, czyli jest na etykiecie napisane, należy spożyć do tego dnia dany produkt zachowuje swoje właściwości, takie organoleptyczne. Termin przydatności do spożycia dedykowany jest produktom o stosunkowo krótkiej takiej trwałości mikrobiologicznej, czyli na przykład on znajduje się na jogurtach. Kolejna cenna wskazówka podczas zakupów to odwiedzaj lokalne stoiska. Stoiska mięsne, stoiska rybne, lokalny targ, czyli tam staraj się kupować na przykład warzywa. Jeżeli masz ulubioną piekarnię, to tam się kieruj, czy chociażby produkty mleczne kupuj w mleczarni. Ponieważ jeżeli masz sprawdzonych sprzedawców, to też masz większe takie poczucie bezpieczeństwa, że kupujesz dobre produkty, produkty bardziej wartościowe.
Następna wskazówka to czytaj etykiety. Z etykietami jest tak, że im mniejsza lista składników, tym produkt powinien być mniej przetworzony. Czyli im mniej widzimy tutaj na etykiecie tych składników, tym jest to lepsze dla naszego zdrowia. Ważne też jest to, jeżeli chodzi o etykietę, na którym miejscu po przecinku znajduje się cukier. Jeżeli jest on na jednym z pierwszych 5 miejsc, oznacza to, że ten składnik jest dodany w dużej naprawdę ilości. Pamiętajmy, że cukier ma nie jedno imię. Czyli możemy spojrzeć na, powiedzmy, jakiegoś batona, bo często właśnie duże ilości cukru są w tych gotowych wyrobach cukierniczych. I mamy zarówno cukier, a 2-3 miejsca dalej mamy jeszcze syrop glukozowo-fruktozowy. Więc to oznacza, że tutaj naprawdę ta ilość cukru jest bardzo duża. Jeżeli chodzi o cukier na etykiecie, to zarówno informacja cukier, glukoza, syrop glukozowo-fruktozowy, syrop fruktozowy oznacza ten jeden składnik. Zdarza się też, że na etykiecie mamy informację, że nie zawiera cukru, ale w składzie na przykład ma substancje słodzące, jak aspartam, jak ksylitol, jak stevia czy erytrytol. Na to też zwracajmy uwagę. Jeżeli chodzi o etykietę, to tutaj też warto pamiętać o alergenach. Część społeczeństwa na pewno cierpi na nietolerancje pokarmowe, na alergie pokarmowe i może mieć dolegliwości po różnych produktach. Dlatego też właśnie na etykiecie zawsze alergeny są wyszczególnione. One będą pogrubione albo podkreślone. Wśród częstych alergenów mamy takie zboża jak zboża zawierające gluten, jak pszenica, jak żyto, jak owies, produkty mleczne, ryby, skorupiaki, seler czy chociażby gorczyce. I jeżeli produkt będzie zawierał dany alergen, na pewno od razu na pierwszy rzut oka powinno być to widoczne. Również mogą być różne oświadczenia żywieniowe albo zdrowotne, tak jak na przykład produkt bez cukru, produkt bez laktozy, więc na to też warto zwracać uwagę. Jeżeli chodzi o zakupy, to również tutaj pamiętajmy o tym, żeby nie robić zakupów z pustym żołądkiem. Udowodniono, że osoby, które idą na zakupy głodne, częściej kupują produkty niezdrowe oraz kupują więcej niż powinny. I kolejna taka zasada, jeżeli chodzi o zakupy, która może te zakupy, powiedzmy, tak jakby dodatkowo urozmaicić, to rób zakupy z przyjaciółmi. Zwłaszcza jeżeli chodzi o osoby tutaj w wieku 55+, to zakupy mogą być dobrą okazją do aktywności społecznej. Pamiętaj więc, jeżeli idziesz na zakupy, to zwróć uwagę na etykietę, idź najedzony na zakupy i zrób wcześniej listę.